Kto to napisał? Jeśli zamula cię skun, to go rzuć. Ja zawsze z głową wśród chmur, lecz ogarniam.
Odpowiada Piotrek.
Żabson.
Dobrze.
Śpiewałeś to ostatniego streama cały czas. Wbijajcie na naszego Twitcha, skurkowance!
I ja robię to zawsze, a ona dla szpanu. Dziś nie ogarniasz, więc skumaj nazajutrz.
Adam Mickiewicz, ty.
Kurwa.
Czarek?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Strzelaj.
Jeżeli miałbym strzelić, to celowałbym może w... Nie wiem. <laughs> Nie wiem, kurwa. Nawet nie wiem, w kogo strzelić.
<laughs> Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Jakbym miał strzelić, to celowałbym tu.
Problem. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas.
Coś mi to mówi.
Kurwa, no, ale to jest z tych takich...
Odpowiada Piotrek.
Czy to jest szpaku?
Nie.
Ciała ludzkich mas. No nie wiem, co to.
To jest Grubson. Na
Na
Aha.
szczycie.
szczycie, no dlatego kurwa.
O kurwa, no tak.
Ciała ludzkich mas.
Lil Adi, Lil Adi. Filip Szczęśniak wbił się na Smerfa.
Odpowiada Czarek.
Mata.
Dobrze.